Z panem N. Na pewno wiesz, o kogo mi chodzi.
Tak. Dziękuję, że ująłaś to w ten sposób. Wiemy, o kogo chodzi.
Jakie pieniądze musiałbyś dostać, żeby, żeby z nim zawalczyć, żeby wejść do klatki?
Żadnych, ja z nim nie wchodzę. Ja z nikim nie wchodzę, a tym bardziej z nim.
Żadnych?
Tak. Mm.
W stu procentach.
W tej chwili w stu procentach, nie. Mm. I, rozumiesz? Mm. Ostatecznie z Najmanem?
Ale trwało dwadzieścia sekund.
Nie wchodzę.
Nie moja wina, że tak.
Ale, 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 ale tak, ale tak sobie myślę, ale tak sobie myślę, nie?
Czyli na sto procent.
Jeżeli ni stąd, ni zowąd ktoś by zaoferował, ja nie wiem, czy moja walka z nim by zorganizowała tego ten. Jo, Tasman! Myślisz, że ten? Za walkę z Najmanem, bo dużo jest pytań w tym kierunku, za konfidenta Najmana, parówę Najmana, daliby mi więcej niż bańkę w biednych naszych złotówkach?
No myślę, że to się tak powinno kręcić około tej sumy, bo no może no osiemset, no około coś takiego. To, to by...
Przybijamy osiemset tysięcy.
Nie, ja nic nie przybiłem, nie. Wy sobie między sobą przybijajcie, nie.